Idę do lasu. Z tego co wiem, od wczoraj obowiązują, obowiązuje szereg rozporządzeń nadleśniczych, w których zabraniają oni wchodzenia do lasów państwowych. Otóż świadomie idę dzisiaj do lasu na spacer po to, żeby dokonać aktu obywatelskiego nieposłuszeństwa. Ponieważ uważamy, że przepis, który podobno wszedł w życie dzisiaj, wydany przez lokalnego nadleśniczego, podobnie jak zresztą wielu innych nadleśniczych w Polsce, ten przepis jest nielegalny. Jest bublem prawnym, ponieważ powołuje się na przepisy, na które nie może się powoływać. To po pierwsze. A po drugie, jest złym. Jest złym przepisem. Przede wszystkim dlatego, że uniemożliwia ludziom, tysiącom, jak to się mówi teraz, Polek i Polaków, wizytę w lesie. A właśnie wizyta w lesie jest najlepszym lekarstwem, jest najlepszą rzeczą, która wzmacnia nasz układ immunologiczny po to, żeby mógł walczyć z wirusem. W tym lesie, w którym się tutaj znajduję, nie ma nikogo. I tak wygląda dziewięćdziesiąt dziewięć procent polskich lasów. jeden procent jest zatłoczony. To są grillowiska, parkingi. Unikajcie tych miejsc. Ale to nie znaczy, że nie możecie się przejść po lesie takim, po którym ja chodzę. Unikaj skupisk ludzkich. Omijaj innych spacerowiczów z daleka, jeżeli zobaczysz. Ale to wszystko jest możliwe. To się da zrobić. Dlatego uważam, że zakaz jest po prostu głupi. Nadleśniczowie nie mają prawa wydawać decyzji na podstawie ustnych, bo tak naprawdę ustnych dyspozycji ministra. To po pierwsze. Po drugie, nie mogą zwalać winy na ministra, ponieważ tak jak na przykład R D L P Kraków, same jeszcze tydzień temu wydawały podobne zakazy. I zachęcam was do tego, żebyście je w świadomy, ale odpowiedzialny sposób ignorowali.